Dzień dobry, salam alejkum moi drodzy, tu Ibrahim jest ze mną.
Tak, jestem. Jestem.
I dzisiaj będziemy oglądać razem mecz Turcja Holandia. Co to jest? To jest Euro 2024?
Tak, tak, tak,
Tak? Tak. No i są te mecze piłki nożnej. Ibrahim codziennie ogląda. A dzisiaj jest Turcja Holandia i Turcja doszła do ćwierćfinału i chyba by się tego nikt nie spodziewał. <clears throat> I dzisiaj oglądamy razem mecz i zobaczymy, czy Turcja wygra, czy nie. Jak wy myślicie, Turcja wygra, czy przegra? Pewnie ten filmik i tak będzie już po meczu. Pewnie. Nie, Ibrahim, biz video koyacağız o zaman już mecz bitecek, nie?
tak, tak. Maç vlog yapacağız.
To będzie vlog z meczu.
Birlikte maç izleyeceğiz.
Razem będziemy oglądać. <clears throat>
Güzel olacak bence.
I będzie fajnie. I ja w ogóle byłam zdziwiona, bo wczoraj, nie, dur biz beraber izledi.
Tak, tak,
<laughs> Wczoraj Ibrahim oglądał mecz, mały usnął, ja do niego przyszłam i żeśmy sobie siedzieli razem i oglądaliśmy mecz. Ten, co wczoraj było, Francja, Hiszpania, Portugalia.
tak. Portugalya.
No, oglądaliśmy wczoraj i ja mówiłam do Ibrahima, że jestem zdziwiona, że ja z nim oglądam mecz, bo przez 3 lata małżeństwa, że no prawie 4, żeśmy nigdy nie oglądali meczy razem, bo ja nie lubię tego i to mnie nie interesuje. A wczoraj nie wiem, no chyba z sympatii do Francji, bo ja lubię francuskie książki, francuski język, w ogóle uważam, że język francuski jest najpiękniejszym językiem świata i lubię francuskie piosenki, może z sympatii do Francji <laughs> oglądałam wczoraj mecz. <clears throat> A co do dzisiejszego meczu, Ibrahim, bugün kim kazanacak?
Türkiye.
Ibrahim mówi, że Turcja wygra.
Tak.
Pytałam go, kto wygra.
Yani şu anda herkes Hollanda kesin kazanacak gözüyle bakıyor ama
I każdy uważa, że wygra Holandia.
maçtan önce bizim bir tane futbolcumuza iki maç ceza verildi.
A przed tym meczem ich jeden z piłkarzy dostał karę, że nie może grać w 2 meczach.
Yani bu daha çok Türkiye'yi diri tuttu. Yani daha fazla biz inat ettik öyle söyleyeyim.
I to sprawia, że Turcja będzie tym bardziej uparta, turecka drużyna.
Bence bugün büyük bir sürpriz olabilir.
I Ibrahim mówi, że będzie wielka niespodzianka.
Böyle.
Turcja wygra.
<laughs> Tak.
Bak sen şaşırdı Türkiye çeyrek final geldi.
Şaşırmadım. Sadece Avusturya çok güçlü bir rakipti. Diri, çok enerjikti.
Zapytam Ibrahima, czy był zdziwiony, że Turcja doszła do ćwierćfinału.
Bizi çok hafife aldı. Bizi basit gördü.
Tak, tamam ben çevirmedim.
Tak, tak, okey.
Nie przetłumaczyłam tego, co Ibrahim powiedział, więc Ibrahim mówi, że on nie był zdziwiony, ale że Austria jest güçlü, tak?
Tak.
Że Austria jest silną drużyną.
Daha güçlü.
Tam, ale co ile?
Ama tabii ki de biz yendik.
<clears throat> Ale oni wygrali.
No, ale Türkiye böyle karışık oynuyor gibi plansız, nie?
Değil de yani bizim oyuncularımız çok genç.
Zapytałam, czy, bo tak powiedzieli w tamtym meczu, bo też oglądałam trochę z Ibrahimem ten mecz poprzedni, a Austria-Francja i tam mówili, że Turcja gra tak no trochę bez planu i właśnie pytałam Ibrahima, czy to prawda, on mówi, że nie, że ci piłkarze są młodzi
Genç oldukları için birçoğu ilk defa bu kupaya katılıyor.
i że to są piłkarze, którzy w tej jakby grupie byli pierwszy raz.
Basit hatalar yapabiliyorlar.
Ne yapıyorlar?
Basit hatalar. Yani daha yapılmayacak hatalar.
I robią takie błędy, takie no proste błędy.
Tak.
<clears throat> A kazandılar.
Evet.
Ibrahim się bardzo cieszył, wrzeszczał. Çok bağırdı sen. Türkiye, Austria oynadılar, sen bağırdı, nie?
Tak.
Çıldırdı. <laughs>
Şimdi Türkiye Hollanda'yı yenecek.
Nie, Ibrahim?
Türkiye Hollanda'yı yenecek.
Tamam bekle. Ja powiedziałam, że Ibrahim to krzyczał bardzo, się tak emocjonował tym, że Turcja i Austria, jak Turcja i Austria grali.
Şu anda
No.
bir gözümde İngiltere İsviçre maçında ve İngiltere'de bizim rakibimiz olacak.
Rakip. A, że
Yani biz Hollanda'yı yenince İngiltere ile oynayacağız.
a jeżeli Turcja wygra z Holandią, to będą grali z Wielką Brytanią. Kazanmayacağız onu.
Niye?
A İngiltere güçlü.
İngiltere çok kötü. Hiç iyi değil.
I ja mówię, że Turcja nie wygra z Anglią, bo Anglia jest silna, a Ibrahim mówi, że nie, że Turcja z Anglią wygra, bo Anglia wcale nie jest taka dobra.
Bence kupanın en vasat takımı, en kötü takımı İngiltere.
Że Anglia jest w grupie najgorszą drużyną. I teraz pytanie bardzo ważne. Ibrahim, söyle.
Tak.
Önemli soru.
Evet.
Czy Türkiye Euro kazanacak? Czy Turcja wygra w Euro?
Ya bence şöyle kazandırmazlar.
Mówi, że Turcja nie wygra.
Türkiye gidebildiği yere kadar gidecek. Öyle. Ama eğer kazanırsa da Almanya'yı <laughs> bilmiyorum, o gece hiç kimse uyumaz.
<laughs> Ibrahim mówi, że uważa, że Turcja nie wygra w Euro, ale gdyby wygrała, to mówi, że w Niemczech pewnie tak się Turcy będą cieszyć, że Niemcy nie zasną. <laughs> O zaman Türkiye ne yapacak?
Ya sabaha kadar eğlenecekler.
Że będą się bawić do rana Turcy, <laughs> jak Turcja wygra w Euro. Więc poczekajmy na początek meczu. Za chwilę zobaczymy się znowu. I zobaczymy, co to będzie. Jakoś tak, nie wiem, czy ja wierzę.
İyi. Türkiye.
To zaczyna się mecz, moi drodzy. Zobaczymy, kto wygra, kto przegra. Ibrahim dalej wierzy w Turcję. Zaczynamy oglądać.
No i za moment składy obu drużyn.
Teraz.
Mecz się zaczął. Ibrahim nasılsın? Ne düşünüyorsun? Co Ibrahim myśli?
Heyecanlı. Çok heyecanlı.
Ibrahim czuje się podekscytowany. Hollanda iyi oynuyor, nie?
Ya Hollanda şu anda bastırıyor. Türkiye defans yapıyor. Kontra atak kovalamaya çalışıyor. Dur lan, dur lan.
No, właśnie pytam Ibrahima, czy Holandia jest dobra. I mówi, że to kontratakują, tak? I czy Holandia iyi kötü?
Tamam.
İyi oynuyorlar, kötü.
Şu an maç şu an belli değil daha.
Nasıl oynuyor? Ej, <laughs> pytałam, czy Holandia jest dobra i Ibrahim mówi, że jeszcze to nie jest pewne, co będzie.
<laughs>
Ibrahim nie chce odpowiedzieć. Tam dwóch piłkarzy przyszli wcześniej, jeden piłkarz, ten co dwa gole z Austrią strzelił, tutaj nie gra. I no, ja to myślę, że oni przegrają, ale zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co będzie.
Gol! Dedim ben sana. Gol! Gol, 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 gol! Gol be! Gol! Kaşı, ben gol olacağını hissettim.
Ibrahim mówi, że czuł, że będzie gol.
Kamerayı açtım ve gol oldu. Dedim ben sana.
Włączył kamerę i był gol.
Kilkoma szybkimi podaniami.
Po pierwszej połowie meczu Ibrahim się martwił, że w ostatniej chwili, żeby Holandrzy nie strzelili gola, ale nie strzelili. Jest 1-0.
Tak.
Turcja, Turkiye. Kibice krzyczeli Turkiye, Turkiye, nie?
Tak.
Jak Turcja strzeliła gola. Tak połowa stadionu to są Turcy. Jestem ciekawa, czy Turcy mieszkający w Holandii od wielu lat to komu kibicują. I ben ne düşünüyorum? Türkler Hollanda yaşıyorlar. Kimin tutuyorlar?
Türkiye'yi tutuyorlar.
I właśnie mówię, że Turcja. Że ci Turcy, co mieszkają w Holandii, to też popierają Turcję.
Ha, Hollanda'da doğanlar kendini Hollanda vatandaşı, Hollandalı gibi hissedenler Hollanda'yı tutuyordur.
Ale ci, którzy się urodzili w Holandii i mają obywatelstwo i czują się Holendrami, to Holandię, tak?
Tak.
Są za Holandią. Zobaczymy, co będzie dalej. Ibrahim ne düşünüyorsun? Türkiye kazanacak?
Evet.
Ibrahim uważa, że Turcja na pewno wygra.
Kazanacak. 2-0. 2-0.
2-0!
2-0.
<laughs> To czekamy na drugiego gola.
Hadi oğlum. Oley, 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 oley. Şampiyon Türkiye.
Jak Ibrahim krzyczał Hadi, to żeby tam grali, to mały też krzyczał Hadi, bo tak mówił Hadi!
<laughs> Evet. Hadi. <laughs> Oley, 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 oley. Evet. <laughs>
Z Holandią.
Evet.
Czyli przewidywania Ibrahima się nie sprawdziły, bo Holandia strzeliła gola, jest 1-1 teraz.
Tak.
Ten strzał, że zaprzepaściła
Kazać jak Turcja?
İnşallah.
Holandia, ale wykorzystała stałe fragmenty,
Dalej chyba Ibrahim inanıyorsun.
İnanıyorum.
Dalej Ibrahim wierzy, że Turcja wygra.
wykorzystała raz jeszcze dzisiaj potworu
Też mam nadzieję, że Turcja wygra, bo
Çok basit bir gol yedik yani.
środkowego obrońcy.
Çok basit.
To przecież tutaj odpowiedzialni za obronę, ale ten zachowywanie Depay.
jak ja się nie interesuję piłką nożną i trochę tak dziwnie mi się nagrywał ten filmik na temat piłki nożnej, która w ogóle mnie nie interesuje, to tak to bym chciała jednak, żeby Turcja wygrała.
Fantastyczne uderzenie, poziom, nie trudno tutaj zebrać do tego.
<laughs> Chyba entuzjazmem Ibrahim mnie zaraził co do tego meczu.
Austrią w 96 minucie.
Mam nadzieję, że Turcja jednak wygra.
Potężnie trudny strzał. Tym razem sobie nie poradził.
Mieli szansę, jak uwierzyli
Evet.
Uwierzyłam w Turcję, moi drodzy, uwierzyłam w Turcję i co? 2-1. Holandia wygrywa.
zdaje Holendrów
Ibrahim nasy, nasy, mordo, Ibrahim, mordo.
Montella oyuncu değiştirmedi. Değiştirmesi lazım. Takım yoruldu.
Bramka
Ibrahim że powinien zmienić piłkarzy, bo Holandia zmienia, Turcja nie zmienia, turecki trener nie zmienia piłkarzy i oni są już zmęczeni.
To była z pierwszej piłki zagrana skrzydła.
Zobaczymy, co będzie, może jeszcze wyrównają.
To, o co prosiliśmy w pierwszej połowie. Tylko w ten sposób. Tu ten moment to dogranie.
Çok basit gol yedik.
Dwa razy z pierwszej piłki piłka w polu karnym.
Çok basit.
Nie ma jak postawić,
Çok basit.
Zmęczyli się już.
nie ma czasu na reakcję.
Çok basit.
Że
No i ten, który zamknął. Bramka samobójcza moim zdaniem, chociaż nie wiem, czy kiedy upadał Gakpo, jeśli Gakpo, przepraszam,
Faul var gibi sanki. Faul.
co, faul?
Şimdi değiştirdi.
Tak?
kolana
A teraz zmienili piłkarzy.
czy piłka gdzieś tam jeszcze nie dotknęła właśnie tego zawodnika.
Teraz şimdi kim?
Kenan çıktı,
Nie ma to
Kenan.
Salih girdi.
znaczenia, bo przede wszystkim pada bramka.
Kenan.
Jest zmiana u Turków.
Okay çıktı, Kerem Aktürkoğlu.
Pada bramka dla Holandii, gol dla Holandii.
Yıldız opuszcza boisko
Elimizdeki maçı veriyoruz ya. Çok yani basit hatalar.
z numerem 19
W łatwy sposób stracili gola Turcy.
i
Ibrahim mówi. Ale szkoda, już myślałam, że Turcja będzie w półfinale.
pojawia się Akil Koglu.
Moi drodzy, niestety, niestety Turcja 2-1 przegrała. Ja już wierzyłam, że Turcy wygrają, ale no niestety przegrali.
Piłka jest trzymająca do końca w napięciu, bo nie mogą uwierzyć Turcy, żegnają się po heroicznym boju, szczęśliwej
Tylko Ibrahim mówi, że to przez to, że powinien trener zmienić tych piłkarzy w trakcie, nie?
Był ten pragmatyzm,
Değiştirmedi.
Önce değiştirseydi, 10 dakika değil önce değiştirseydi biz iki gol yemezdik.
tak ta kolebka tego
Jakby 10 minut wcześniej zmienił piłkarzy, to by no nie było tych dwóch goli, mówi Ibrahim.
ale to dzisiaj było też inne.
Ibrahim się zna, bo on ogląda codziennie, nie? Sen her gün biliyorsun, sen her gün izliyorsun maçı.
Evet.
Ibrahim tak codziennie ogląda, ja mu chciałam powiedzieć, że ja pierwszy raz w życiu obejrzałam mecz od początku do końca i też później też już tak pod koniec to już też byłam tak <laughs> no,
Oglądało się procentowych, czekamy, ale było w drużynie,
Ha,
podekscytowana tym meczem. Miałam nadzieję, że Turcy wygrają jeszcze tego gola może.
technika potrzebowali czasu, mieli lepsze Gorsze fazy w tym meczu jedni i
No.
Ya bizimkiler atamadı.
drudzy.
Üç tane net pozisyon buldu.
Ale były takie szanse, mieli 3, żeby rzucić i się nie udało.
Üçünü de atamadı. Olmadı mı olmuyor.
Moi drodzy, cieszę się, że byliście z nami przy tym oglądaniu meczu. Mam nadzieję, że dalej będziecie oglądać moje vlogi.
Łzy rozpaczy nie zasłużyli
Subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, polubienia. Ja się staram odpisywać na bieżąco, ale tych komentarzy jest tak dużo, że nie zawsze mi się udaje, ale oczywiście spróbuję na wszystkie odpisać.
swoją postawą, swoją walecznością Turcy, żeby nie było nie na przegraną, żeby nie było dogrywki.
I do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum, pa pa!